Brama drży, światło i cień splatają się w jedno. Czy odważysz się wejść? Czy odważysz się zobaczyć to, co widzą tylko dusze przebudzone?
Nie ma już drogi powrotu, gdy serce powie tak. Za bramą nie ma masek, za bramą nie ma kłamstw, za bramą jesteś naga i to jest twoja moc. Heja, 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 ho! Otwórz się, przejdź przez bramę. Heja, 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 ho! Twoje imię rozbrzmiewa w gwiazdach. Heja, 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 ho! Otwórz serce, otwórz kanał, niech fala przejdzie przez ciebie.
Tam po drugiej stronie rzeka płynie w górę, drzewa oddychają światłem, a cisza ma tysiące głosów.
Tam po drugiej stronie twoje dłonie stają się ogniem, twoje oczy zwierciadłem, a twoje serce bramą dla innych. Heja, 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 ho! Otwórz się, przejdź przez bramę. Heja, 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 ho! Twoje imię rozbrzmiewa w gwiazdach. Heja, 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 ho! Otwórz serce, otwórz kanał, niech fala przejdzie przez ciebie. Cisza rodzi szept, szept rodzi pieśń, pieśń rodzi ogień.
A ogień otwiera bramę. Rzeko, weź moje słowa, nieś je tam, gdzie nie sięga.
język. Lesie, weź mój oddech, przemień go w liście wieczności.
Ziemio, weź moje dłonie, uczyń je korzeniami światła. Otwórz się, przejdź przez bramę. Twoje imię rozbrzmiewa w gwiazdach. Otwórz serce, otwórz kanał, niech fala przejdzie przez ciebie.
Za bramą nie ma końca, za bramą nie ma początku, za bramą jesteś tylko ty i cały wszechświat, który mówi twoim głosem.
Nie stoisz przed czymś, ty stajesz się przejściem. Kiedy mówisz wchodzę,
Twoje serce zmienia geometrię. To, co było proste, skręca się w spiralę spiralą. Nie chodzi się szybko, spiralą się oddycha.
Otwórz się, przejdź przez bramę. Twoje imię rozbrzmiewa w gwiazdach. Otwórz serce, otwórz kanał, niech fala przejdzie przez ciebie. Strażnik pyta, czy wiesz, po co wchodzisz? Jeśli odpowiesz, żeby coś udowodnić, zawróci cię natychmiast. Jeśli odpowiesz, żeby być prawdą, odsunie się o krok. Prawdziwy klucz do strażnika to nie odwaga, lecz zgoda. Jestem gotowa widzieć to, co zobaczę.
Słowa nie przeniosą cię na drugi brzeg, ale pozwolą dopłynąć najbliżej. Jak się da, resztę robi milczenie. Metafora to nie ozdoba, to łódź, używaj jej, dopóki czujesz wodę pod dłonią. Potem zdejmij wiosła i pozwól się nieść.
Otwórz się, przejdź przez bramę. Twoje imię rozbrzmiewa w gwiazdach. Otwórz serce, otwórz kanał, niech fala przejdzie przez ciebie. Głowa przybiega z pytaniami, ciało już ma odpowiedź.
Gardło, czy powiem prawdę?
Mostek, czy uniosę światło?
Pępek, czy mam kraft? Miednica, czy pozwolę płynąć?
Jeśli jedno z nich milczy, przystani za bramą nie biega się w rozproszeniu. Nie wypychaj ciemności, ustaw ją jak niebo, w którym zobaczysz swoją gwiazdę.
To nie jest kompromis, to alchemia. Czerń przyjmuje Twoje światło. Światło nadaje sens czerni.
Otwórz się, przejdź przez bramę. Twoje imię rozbrzmiewa w gwiazdach. Otwórz serce, otwórz kanał, niech fala przejdzie przez ciebie. Jednym mówisz,
To ja tworzę, drugim nie muszę kontrolować.
Lecisz tylko wtedy, gdy biją razem. Po co wchodzisz? Nie po wizje, wizje są skutkiem ubocznym. Wchodzisz, żeby zamieszkać w prawdzie, a potem przynieść krople wody tym, którzy jeszcze nie pamiętają, że są rzeką.
Otwórz się, przejdź przez bramę. Twoje imię rozbrzmiewa w Gwiazda. Heja, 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 ho. Heja, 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 ho. Otwórz serce, otwórz kanał, niech fala przejdzie przez ciebie.
Za bramą nic nie zdobyłaś, raczej zrzuciłaś to, czego nie byłaś. Tworzenie staje się ciche, precyzyjne, konieczne jak oddech.
Nie po to, by olśnić, ale by nakarmić. Weź to, co otrzymałaś, i zadaj światu jedno pytanie. Gdzie to ma popłynąć? Jeśli nie wiesz, połóż dłonie na ziemi, ziemia zawsze odpowiada.
Heja, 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 ho! Otwórz się, przejdź przez bramę. Heja, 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 ho! Twoje imię rozbrzmiewa w gwiazdach. Heja, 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 ho! Heja, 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 ho! Otwórz serce, otwórz kanał, niech fala przejdzie przez ciebie.